Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Zielonych dotyczącej transformacji energetycznej, dotyczącej energetyki wiatrowej, tak skutecznie blokowanej od 2016 przez PiS i prezydenta Dudę. To właśnie prezydent Duda w 2016 roku podpisał ustawę, tak zwaną ustawę wiatrakową, praktycznie blokującą inwestycje w energetykę wiatrową. W tej sprawie dzisiaj wypowiedzą się liderzy Zielonych Urszula Zielińska i Przemysław Słowik.
Proszę Państwa, jesteśmy w Warszawie pod Pałacem Prezydenckim. Prezydent Andrzej Duda słynie z tego, że uwielbia szusować po stokach narciarskich. Jeszcze na niedawnym listopadowym szczycie klimatycznym prezydent powiedział jednej z polskich aktywistek klimatycznych, że marzy mu się, żeby zimą w górach był śnieg. Panie prezydencie, możemy jeszcze zrealizować pana marzenie. Ale jest jeden warunek. Musi pan pomóc nam walczyć z katastrofą klimatyczną, na przykład przez podpisanie ustawy wiatrakowej odblokowującej wiatraki, która jeszcze w lutym ma szansę trafić na pana biurko. Pod naciskiem Komisji Europejskiej w Sejmie ruszyły wreszcie prace nad ustawami odblokowującymi to, co w 2016 roku zablokowała Partia Prawa i Sprawiedliwości, czyli możliwość budowania wiatraków w Polsce, źródła jednej z najtańszych energii obecnie na świecie, niskoemisyjnej, tej, która pomaga walczyć z katastrofą klimatyczną. Bardzo mamy olbrzymią nadzieję, że jeden z tych projektów ustaw autorstwa Zielonych, który złożyliśmy do Laski Marszałkowskiej jeszcze w zeszłym roku, również będzie procedowany i również jeszcze w lutym trafi na biurko pana prezydenta Andrzeja Dudy do podpisu. I tutaj w tym miejscu chcieliśmy rozwiać wiele mitów i obaw, które są w przestrzeni publicznej. Między innymi wydaje się podzielać je doradca do spraw klimatu pana prezydenta, pan Paweł Sałek. One dotyczą wpływu wiatraków na zdrowie. Proszę państwa, to są absolutne mity. Wiele organizacji naukowych, ale na czele z Polską Akademią Nauk mówią, że energia z wiatraków jest o wiele zdrowsza niż energia konwencjonalna produkowana w elektrowniach węglowych czy gazowych, więc proszę się nie obawiać. Wiatraki to niskie emisje, to przede wszystkim najniższa energia za prąd, najniższe ceny za prąd i to pomoc w walce z katastrofą klimatyczną. Panie prezydencie, mamy nadzieję, że pomoże pan składając swój podpis pod naszą ustawą, która mamy nadzieję niedługo trafi na pana biurko w walce z katastrofą klimatyczną, ale też pomoże, ale też umożliwi pan sobie szusowanie swobodne po stokach narciarskich pełnych śniegu, którego mamy nadzieję nie zabraknie właśnie dzięki polityce klimatycznej.
Szanowni Państwo, dla odblokowania energii z wiatru mamy technologię, mamy finansowanie, mamy ogromne poparcie społeczne. Jedyne, czego nie mamy, to polityczna wola do tego, aby tanią i czystą energię odblokować. Jak widzimy, już od prawie roku w Sejmie jest blokowany projekt ustawy odblokowującej energię wiatrową. Przez rok rząd pokłóconej prawicy nie jest w stanie przeprowadzić jednej ustawy, chociaż doskonale wiemy, że całą ścieżkę legislacyjną są w stanie przejść w niecałe 48 godzin, łącznie z podpisem prezydenta. Takie rzeczy działy się już w ostatnich mijających dwóch kadencjach Sejmu, a jak widzimy, jeden rok to za mało, żeby jedną ustawę skutecznie przeprowadzić. Jesteśmy jako obywatele zablokowani tym trójkątem dramatycznym pomiędzy premierem, Ziobrą i prezydentem. Trójkątem dramatycznym, który sabotuje odblokowanie taniej i czystej energii ze źródeł odnawialnych. Tu i dzisiaj zadajemy pytanie, gdzie są te wiatraki, ponieważ w ciągu ostatnich 7 lat, gdyby ustawa 10H nie blokowała postawienia nowych turbin wiatrowych, mielibyśmy o kilka tysięcy tych turbin więcej. Dziś pytamy retorycznie, gdzie one są i wiemy, że jeśli nie powstaną w następnych latach, to koszty, jakie będziemy ponosić, będą ogromne. Jak podaje samo Client Earth, już teraz koszty niewprowadzania, nieodblokowywania ustawy wiatrakowej to jest 7 miliardów złotych, które zapłacimy w naszych rachunkach za prąd, które zapłacimy w wysokich cenach produktów i usług. Te koszty będą rosły z każdym miesiącem, kiedy będziemy opóźniali odblokowanie ustawy wiatrakowej. Dochodzą do tego kwestie klimatyczne i ochrona klimatu, doprowadzenie do tego, aby temperatura nie przekroczyła 1,5 stopnia Celsjusza, jeśli chodzi o ogrzewanie się naszej planety. Wiemy, że prezydent jest bardzo zainteresowany pogłębianiem swojej wiedzy, procesem uczenia się, dlatego zachęcamy do tego, aby wyszedł ze strefy mitów i zabobonów na temat energii odnawialnej, na temat wiatraków i przeszedł na stronę nauki. Złożyliśmy dzisiaj do kancelarii prezydenta pismo, w którym odnosimy się do wielu mitów dotyczących energii wiatrowej, które powiela chociażby jego doradca, i zachęcamy do tego, aby jednocześnie prezydent potwierdził swoją gotowość do podpisania ustawy wiatrakowej, gdy tylko trafi na jego biurko, i nie blokował, nie sabotował dostępu Polaków do taniej i czystej energii. Panie prezydencie, nie warto być jak Don Kichot i walczyć z wiatrakami. Proszę pójść za głosem rozumu i nauki i pomóc w odblokowaniu energii odnawialnej z wiatraków. My na Pomorzu Zachodnim wiemy, że jest to możliwe. Pochodzę z Zachodniopomorskiego i Zachodniopomorskie jest regionem, w którym Pomimo tego, co robi rząd, wykorzystujemy energię odnawialną. Jesteśmy w stanie produkować nawet 80% energii z wiatru i słońca, 80% energii, której potrzebujemy w naszym województwie. Wiemy, że to, co jest możliwe w Zachodniopomorskim, jest możliwe również w całej Polsce, kiedy spełnimy oczekiwania zarówno Komisji Europejskiej, jak i obywateli i odblokujemy ustawę wiatrakową. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.